Piątek z błogosławioną Marią Karłowską.
Rekolekcje ciąg dalszy. O tym, jak nie trzeba się o wygody starać. Duszo zakonna. Drugie usposobienie potrzebne duszy dążącej do doskonałości jest nieszukanie we wszystkim wygód swoich. Osoba zakonna, która tego poszukuje, nie nabędzie nigdy gruntownej cnoty. Bo jakże dojść do doskonałości, robiąc to, co się doskonałości sprzeciwia? Życie doskonałe jest śmiercią naturalnych pociągów. Trzeba zatem odjąć ciału te małe wygódki albo wyrzec się doskonałości. Przypomnij sobie, że to, co zgubiło Adama i Ewę, było właśnie zadowoleniem ich pociągu. Utracili raj, nie sprzeciwiając się pokusie, i narazili się na nieskończone niewygody i umęczenia. Dusza zakonna, która szuka małych zadowoleń, straci je i wpadnie w tysiączne niepokoje i niezadowolenia. Bądźże mądrą panną, wyrzeknij się tych przyjemnostek, a zaczniesz nabywać cnoty i Bogu się spodobasz.